Cześć, witajcie. Ten filmik nagrywam Honorem 90. Chcę zobaczyć, jak się nagra, jak wyjdzie. No i co ja chciałbym powiedzieć na temat przyjazdu do Wielkiej Brytanii. Jeżeli chcesz przyjechać, to pamiętaj, że musisz mieć settled status albo pre-settled status, żeby przyjechać do Wielkiej Brytanii. Bo teraz niestety, ale bez statusu, czyli jak nie masz rezydenta, przyjechać po prostu nie można. Nie dostaniesz się do Wielkiej Brytanii. No to już jest, to wiadomo od dawna. Ja widziałem wielu ludzi, którzy chcieli dostać się do Wielkiej Brytanii i na przykład przedstawiali różne papiery, zaświadczenia i tak dalej, żeby dostać się, wjechać do Wielkiej Brytanii, bo po prostu kiedyś tam byli, wyjechali, nie zrobili statusu i takim sposobem nie zostali cofnięci i nie dostali się do Wielkiej Brytanii. Także słuchaj, jeżeli chcesz przyjechać, to tylko na wizę pracowniczą, bo innej możliwości po prostu już teraz nie ma. No to już wiadomo od dawna, że tak jest. Nie, nie jest to nowina. Po Brexicie wszystko się zmieniło. Wielka Brytania nie jest teraz w Unii, jest poza Unią Europejską. Życie wygląda tak samo jak przed Brexitem, z tym, że tam były jakieś tam podwyżki w związku z tą epidemią i tak dalej, ale wyrównały się pensje, pensje zostały podwyższone i jest w miarę normalnie. Kto ma stałe dochody i stałe pieniążki, temu żyje się w miarę dobrze. Także pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, czołem.